Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Eee, witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN kropka P L z tej strony. Kłaniam się nisko po same kapisko, taram, taram, tam, tam. Tak, jak już widać, nie jest to tym razem Black Ops dwa, jest to Black Ops jeden. Coś nowego, coś innego, ktoś tam w moich komentarzach, że tak powiem, pytał się o Black Ops jeden, czy w niego grywałem, czy lubię i tak dalej, więc postanowiłem, ach, to zagrajmy sobie może rundkę Black Ops jeden i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mecz ten grałem tutaj z Przemciem z naszego klanu i jest to też ten e, człowiek, który, że tak powiem, nagrywa filmiki na nasz klanowy kanał, więc jeżeli chcecie obejrzeć troszkę naszego Przemcia lub e, inny z tych meczy właśnie, e, które akurat w ten wieczór graliśmy, w którym też brałem udział, e, właśnie jest to też na naszym klanowym kanale. Bardzo oczywiście serdecznie zapraszam, nawet tam mój głos gdzieś słychać. Ho, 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 ho. Tak, jak w tym gameplayu bardzo szybko zauważycie, Black Ops jeden nie leży mi za bardzo i na początku próbowałem na tysiąc różnych sposobów e, jakoś do moich killi dojść. Czy to właśnie kampiąc, tak jak w tym momencie właśnie, e, czy to nawet i snajperką próbowałem chwilę grać, po prostu przełączałem klasy do, na początku meczu co chwilę. E, później zdecydowałem się grać e, mini kałachem, że tak to nazwę, potem znowu jednak z niego zrezygnowałem, a potem jednak się znowu tego namyśliłem i jednak go wziąłem z powrotem, ale więc będzie tutaj bardzo wielka mieszana, mieszanka moich klas, dlatego nie mogę wam powiedzieć, czym grałem w sumie, ponieważ jest tych klas za dużo, którymi próbowałem grać. E, po prostu te klasy ustawiłem sobie kiedyś tam, jak w to jeszcze tam kilka razy grałem. E, i po prostu sam nie wiedziałem, co to za klasy są, jak, co, gdzie i czemu się gra. Jak będzie widać w momencie, gdzie wezmę snajperkę, że e, moje umiejętności co do celowania w tej grze jakoś nie bardzo wychodzą. E, po prostu, jak już wspominałem to w jednym z ostatnich filmików, czułość w tej grze mnie denerwuje, nie potrafię znaleźć tej odpowiedniej czułości, aby ona mi się podobała, strzelając biodra i strzelając, celując. Ta, to co do tego gameplayu. Jednak, tak jak widać, to na początku było właśnie dużo kampienia, dużo jakichś tam chowania się bardziej niż e, próbowania atakowania wroga. E, jednak w, chyba nie wiem, w drugiej połowie, czy drugiej połowie, no mniej więcej w połowie tego gameplayu zacznę e, bardziej rushować, bo dojdę do wniosku, a i tak kurwa ginę, i tak ginę, czy kampuję, czy, czy, czy kampię, czy nie kampię, i tak kurwa łeb dostaję, dlatego jeden chuj, czy będę biegał, czy nie, i nawet się to opłacało. Będę miał co prawda trzydzieści śmierci w tej grze, albo trzydzieści razy zdechnę jak taka wiewiórka przejechana przez samochód, jednak tak czy inaczej będę pozytywny i to nawet nie mało, więc tych killi trochę jednak narobię.
E, najwięcej z nich jednak e, raszując tutaj właśnie pierwsze próbowania celowania, jak to w ogóle funkcjonuje, e, jak to było, tutaj na razie tylko, że tak powiem, e, testowałem sobie guziki, co, jak i gdzie znowu to było w tej grze. I już pierwszy wpierdol z snajperką. Tutaj akurat za-, uda mi się zabić typa. A, trochę przycelować. Pam! I jeszcze raz. Pam! Ale to quickscope'em tego nie można nazwać, ale mniejsza z tym. Ja tak jak coraz częściej, tak jak teraz już prawie zawsze, przejdę do kilku pytań, które były zadane, e, pod ostatnim filmikiem. Em, I w tym miejscu już muszę podkreślić, ludzie, ludzie, ludzie. Obejrzcie najpierw kilka moich filmików, e, ponieważ oglądając tylko właśnie, nie wiem, że tak powiem, jesteście nowi na moim kanale, oglądacie dopiero pierwszy filmik i od razu macie jakieś tam swoje pytania. E, przeważnie już te pytania dawno, dawno temu odpowiedziałem, lub może nie tyle dawno temu, może czasami w przedostatnim filmiku, lub trzy filmiki temu i tak dalej, bo cze-, często pytania się powtarzają i bardzo często one są. A więc przejdźmy do tych pytań. Eee, przejdźmy do pytania numer one. Co prawda już niektóre odpowiedziałem na, e, pod komentarzami po prostu, ale odpowiem je teraz jeszcze raz w filmiku. A więc Mateusz GameIFI pyta się mnie, wiesz może gdzie znaleźć fajny klan na P S trzy, gdzie znalazłeś swój? U mnie sytuacja wygląda następująco, ja byłem tutaj w jednym, e, takim niemieckim klanie, jak zacząłem grać, w ogóle z powodu tego klanu, e, przerzuciłem się właśnie wtedy na Xboxa, czego do dzisiaj nie żałuję. E, w tym klanie byłem, jednak styl gry tego klanu mi nie podchodził, było to, że tak powiem, e, za bardzo stała gra, also, więc każdy jeden gracz miał swoją jakąś stałą pozycję na mapie. E, to był spawn trapping po pełnej linii, ja wchodząc do tego klanu dostałem już jakieś tam pliki P D F i tak dalej, kurwa, teraz coś nacisłem, e, sorry. So, jeszcze raz. E, w każdym razie jakieś tam pliki P D F właśnie ze wszystkimi spawn punktami, e, w M W trzy i tak dalej. E, po prostu no masakra to było, nie podobał mi się po prostu ten styl gry, ponieważ nie szło grać indywidualnie. Zawsze każdy miał swoją pozycję i to się z czasem po prostu nudziło. Co prawda punkty i kile były masakrycznie zawsze wielkie. E, ciężko jest mi na dzień dzisiejszy takie, e, wyniki ugrać, ale jednak mam przynajmniej radość z gry. Mam przynajmniej, mogę sobie swoje jakieś własne plany, swoje własne strategie wymyślać i też je wykonywać. E, potem, <coughs> sorry, postanowiłem założyć, e, swój własny klan, ponieważ byłem użytkownikiem Premium Elite. Za-, postanowiłem, e, swój własny klan założyć, był to Made in Polska. Em, miałem nie za dużo członków i w pewien dzień, wchodząc właśnie na ten klan, e, czyli na mój klan, zobaczyć co tam się dzieje, czy ktoś doszedł, czy nie, e, zauważyłem, że prawie wszyscy z mojego klanu mi gdzieś kurwa wsiąkli. Tak jakby kurwa w jakimś tam syfonie w zlewie wsysło ich. Mówię, co to kurwa jest? Więc poszłem na kilka z tych, e, otóż to użytkowników i zauważyłem, że są w innym polskim klanie. Mówię, aha, what's going on? No i tak zobaczyłem, że właśnie większość z moich klanowiczów przeszło do P L ELITARNI. Wtedy jeszcze P L ELITARNI się nie nazywało w sumie P L ELITARNI, wtedy nie pamiętam jak my się w sumie nazywali. Em, więc wtedy napisałem do szefa klanu, Dąbka, który do dzisiaj jest szefem klanu, e, do tego ale przejdę jeszcze później. Em, Ukradłeś mi, znaczy tego, podpierdoliłeś mi wszystkich moich klanowiczów, a zapomniałeś o mnie. Więc automatycznie wysłał mi też zaproszenie do klanu, ja się dołączyłem i od samego początku w sumie zajebiście z wszystkimi się rozumiałem. Wtedy zaczęła się tam, e, zaczęliśmy pierwsze rozmowy na Skype'ie w weekendy i tak dalej i po prostu no zajebiście od samego początku było. Em, Później po prostu ja, że tak powiem, e, przez to, że wtedy nie brałem aż tak dużo udziału w turniejach klanowych i tak dalej, postanowiłem jakoś inaczej się przyczynić do klanu. Wtedy właśnie stworzyłem naszą stronę na Facebooku, stworzyłem, stworzyłem naszą klanową stronę internetową, e, która do dzisiaj jest jeszcze w przebudowie, do dzisiaj jeszcze jej nie zakończyłem tak, jakbym chciał, jednak po prostu do tego nie dochodzę. E, I w tym klanie po prostu mam zamiar zostać jak najdłużej tylko się da. Dopóki oni nie będą mieli mnie powyżej uszu, tak długo w tym klanie też pozostanę. Ale przejdźmy do następnego pytania. A co to jest? Hovox kropka P L. Wygląda jak złoto, a nie diamentowe. Aha, bo w ostatnim filmiku napisałem, że miałem diamentowe S M S M C. Ehm, według Hovox kropka P L wyglądało to jednak jak złoto, a nie diamentowe. Jak już nam napisałem w komentarzu, po prostu włącz sobie w, na tysiąc osiemdziesiąt p i zauważ, że jest to jednak diamentowe. Po prostu w tej broni te diamentowe nie jest aż tak przesadzone, jak przykładowo w M P siedem, który jest całkowicie diamentem pokryty. Um, Skyla Studio, zajebiste masz filmy, dzięki wielkie, dzięki wielkie. Dawid Bocheński Ping, mam Xbox, pograsz ze mną, mój nick Atomek Tux. E, w tym miejscu już odpowiadałem na takie coś, w nie jednym, nie w dwóch filmikach, po prostu obejrz sobie, obejrz sobie, e, ostatnie filmiki. E, ja bym proponował po prostu, przez to, że napisałeś swój, e, swoją nazwę i tak dalej, może inni właśnie, którzy chcieli ze mną pograć i tak dalej, niech se przykładowo, e, tego tutaj oto kolegę zaproszą i pograjcie między sobą też może i akurat wtedy e, jakoś może kiedyś ja z wami też zagram i wtedy będzie wszystko wiadomo co i jak. I teraz pytanie. Dudek sześć pięć dziewięć. Czy masz P S trzy? Jak masz, to mógłby coś z niego nagrać. I w tym momencie, czytając ten komentarz, sorry wielkie, e, nie bierz tego do siebie, ale myślałem, że pierdolnę głową o stół. Dlaczego? Odpowiadałem na to pytanie już chyba w dobrych trzech, czterech lub nawet i pięciu filmikach. Ja przerzuciłem się z P S trzy, przerzuciłem się na Xboxa. I nie mam na dzień dzisiejszy P S trzy. Wcześniej grałem właśnie na P S trzy, czy to właśnie M W dwa, czy inne części Call of Duty. I po prostu z częścią M W trzy przerzuciłem się automatycznie na Xboxa właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, z powodu mojego niemieckiego klanu tutaj. E, a więc na dzień dzisiejszy PlayStation trzy nie mam. I nie żałuję tej decyzji ani kawałeczka. Czym oczywiście nie mówię, że PlayStation jest do dupy, żeby zaraz nie było, że jestem jakimś hejterem PlayStation. Bo wcale nie jestem. Znowu, czy posiadasz P S trzy lub posiadałeś? Do ostatnich filmików zapraszam. Um, jak być z wami w klanie? I tu jest właśnie to pytanie, które właśnie powiedziałem, że do tego wrócę. Naszym szefem klanu jest Domek siedem sześć P L. E, I tak, jak najłatwiej e, się dostać do naszego klanu? Recepty nie ma, ale e, jeśli... Um, tak, powiem takie, takie mini warunki jakby. Jeżeli e, jesteście powyżej osiemnastu, e, to jest trochę łatwiej niż jesteście poniżej osiemnastu, ponieważ u nas jednak w klanie większość, zdecydowana większość ludzi, e, że tak powiem, należy do dorosłych ludzi, albo ludzie powyżej dwudziestu, trzydziestu i tak dalej. Em, Dlatego my wolimy w sumie trochę też e, doroślejszych, ale jednak jeżeli jesteś poniżej osiemnastu i ale za to dobrze napierdalasz, dobre wyniki masz, grasz drużynowo i tak dalej, to też masz szansę. Ale z takimi pytaniami nie do mnie, to nie jest mój klan i z tego też się bardzo dobrze cieszę właśnie, że to nie jest mój klan, że ja tej odpowiedzialności nie noszę. E, jeżeli chcecie do naszego klanu i tak dalej, to wejdźcie sobie na Call of Duty Elite, bo i tak będziecie to potrzebowali, jeżeli chcecie być w naszym klanie. Zarejestrujcie się, od czasów Black Opsa dwa Call of Duty Elite jest całkowicie darmowe, więc nie ma co się martwić. Wejdźcie tam, wejdźcie na naszą e, stronę klanową, czyli P L ELITARNI, wyszukajcie tego klanu, e, tyle to powinniście dać jeszcze radę, że tak powiem. I po prostu tam na tym tak jakby forum klanowym zapytajcie, czy moglibyście do klas, e, klanu i tak dalej, i wtedy może Dąbek po prostu z wami się skontaktuje, zagra i tak dalej i on to zdecyduje. W ostatnim czasie właśnie jeden się dostał do naszego klanu, e, więc szanse nie są znikłe, lub, lecz po prostu, no po prostu trzeba jakieś tam warunki spełnić, albo po prostu umieć grać, albo być po prostu, że tak powiem, mieć tam swój wiek. E, kategorii jest tysiąc pięćset. Ale mniejsza z tym. Przejdźmy do jakiegoś następnego pytania, o ile jeszcze jakieś były. E, nie, po tym filmiku już więcej pytań w sumie nie było. Mm, to co do tych pytań, to w tym miejscu przejdę do innej rzeczy, która mi się bardzo, bardzo podobała. E, spodobała. E, jest to rzecz co do właśnie nowego Call of Duty. E, dzisiaj właśnie to wyczytałem e, i usłyszałem już u jednego youtubera z Stanów Zjednoczonych. E, nowina, która strasznie mi się przynajmniej podoba. E, jak wszyscy wiemy, M W trzy robił Infinity Ward. E, Black Opsa robił Treyarch. Call of Duty, Call of Duty cztery robił e, Resp-, Respawn e, firma. I właśnie ta oto firma, która zrobiła Call of Duty cztery, jedną z najlepszych części Call of Duty według mnie, co prawda na dzień dzisiejszy nie może ona trzymać jakoś graficznie lub w jakiś inny sposób, e, jednak co do samej rozgrywki była to wtedy przynajmniej e, zajebista gra. Było zajebiście dopracowane co do hitmarkerów, co do wszystkiego, dopóki połączenie oczywiście było ok. I wtedy przynajmniej te połączenie jeszcze pasowało. Na dzień dzisiejszy w Call of Duty cztery też już te połączenie niestety um, bardzo uległo szkodom. E, jednak na tamte czasy, e, dopóki ta gra była jeszcze on top, że tak powiem, grało się po prostu zajebiście. I właśnie oto ta firma dostała pewne, e, pełne prawa do robienia nowego Call of Duty, co jest według mnie piękną, piękną nowiną, ponieważ oni byli, że tak powiem, tymi pradziadkami Call of Duty e, i bardzo mi się to podoba. E, mam nadzieję, że wtedy zrobią coś ładnego. Był już też w internecie, znalazł się, że tak powiem, taki plakat. E, prawdopodobnie jest to fake, jednak e, sam pomysł tego plakatu już mi się spodobał. Był po prostu na dole tekst, um, przetłumaczając go, brzmiałoby to mniej więcej tak. Czy jesteśmy gotowi na powrót, że tak powiem, um, do tych, do tych starych rzeczy i tak dalej. Bardzo mi się to podobało, coś w stylu Back to the Roots. Bardzo mi się to podoba. Ja przejdę do mojego suchara wieczoru, a więc Leży pijany facet w rowie, nagle podchodzi do niego policjant i mówi: tu nie wolno leżeć! Na to pijak: a czy części rowera mogą tu leżeć? No oczywiście. No to ja jestem dętka. W tym miejscu dziękuję za obejrzenie do końca, zapraszam do następnego razu.